Witam Państwa serdecznie. Marcin Masny się kłania, kanał Masny Kryzys Szoł oraz Twitter. Na Twitterze nadaję jako właśnie Marcin Masny. Polecam Twittera, bo tam jest bieżący dostęp do wszystkiego, co się dzieje. Twitter i Telegram to są przestrzenie takiego dziennikarskiego, obywatelskiego, dziennikarstwa obywatelskiego, które ma tę przewagę nad mediami, tam telewizją, czy gazetami, czy portalami, że na przykład przedwczoraj po południu na Twitterze czy na Telegramie, będąc obecnym, można było mniej więcej na bieżąco śledzić, co się dzieje w związku z upadkiem tajemniczych rakiet, czy też czymś tam dziwnym, innym, a patrząc się w telewizor, można było tylko zgupieć. Więc polecam Twittera i swój profil Marcin Masny. Można się zarejestrować, to niewiele kosztuje, to znaczy kosztuje trochę czasu, nie kosztuje nic, $8 Musk od nikogo nie żąda i nie zażąda, to znaczy od tych, którzy chcą mieć oznaczone konto, nic więcej. Nie dzieje się w Polsce nic może strasznego, na wschodzie u sąsiadów Rosja znowu bombarduje energetykę, a więc dzieje się coś strasznego. Prezydent Zieleński twierdzi, że jest gotów, on czy tam Ukraina jest gotowa na całkowite zniszczenie systemu energetycznego. Nie wiem, czy Ukraińcy rzeczywiście są na to gotowi, ale prezydent, jak widać, jest gotów poświęcić swój naród dla swojej wspaniałej przyszłości jako pana i władcy z kolegami wspólnie tego dużego i bogatego terytorium. Boję się, że mu się to nie uda, o czym będę zaraz opowiadał, bo tam są bardzo smaczne rzeczy się dzieją na Ukrainie, ale zanim o Ukrainie, to jeszcze trochę o naszych sprawach polskich. Otóż bardzo dobrze się stało w mediach główniejszego nurtu niż tam jakiś prywatny kanał Masnego. Pojawiła się wypowiedź, facebookowa wypowiedź <clears throat> Jarosława Pakuły, przewodniczącego Rady Miasta Lublina, który, no, jak pewnie tam w Lublinie czy w Rzeszowie wszyscy, boi się tego, co się tam dzieje i może dziać. W związku z tym wprost, brutalnie powiedział, no to co ja mówię, że to była z tą rakietą, no to była umyślna prowokacja ukraińska, no bo po to, żeby tam uzyskać od NATO jakieś większe zaangażowanie w ich bohaterski bój. Pakuła pisze, że przecież no 100 kilometrów w przeciwną stronę, czyli na zachód, ukraińska rakieta nie powinna była polecieć. Tak bez świadomego wystrzelenia w tę stronę. <clears throat> Oczywiście to nie wiemy, jak było technicznie, ja się w ogóle na technice nie znam. Może traktor się grzał w Polsce i przyciągnął tę rakietę.
Przypadkiem trzeba po prostu unikać stawiania rozgrzanych traktorów nad granicą ukraińską. Może tak? Wypowiedź, czy tę dłuższy tekst Jarosława Pakuły znajdą Państwo na moim Twitterze właśnie, polecam mojego Twittera jeszcze raz, oraz na Facebooku, na jego oczywiście koncie Jarosław Pakuła. Czekamy, aż większa liczba Polaków, zwłaszcza wpływowych, powie, zacznie mówić głośno po prostu wprost, co się wydarzyło. Coraz trudniej jest ukrywać prawdę. Przez 2 lata światowy półświatek przestępczy kłamał w sprawie COVID-a. Teraz kłamstwo covidowe zaczęło wygasać i do końca nie wygasło przecież, jak wiemy, wiosną tego roku po 2 latach, natomiast kłamstwo rakietowe wygasło po 12 godzinach, no dzięki konsekwentnej, mądrej reakcji komunistycznego rządu Stanów Zjednoczonych, który ma dość wojny. Ma dość wojny, o czym dalej, ale to za chwilę, za chwilę. Pora pójść krok dalej. Ukraina zaatakowała państwo członkowskie NATO. Tu naprawdę pasuje artykuł 5 Układu Waszyngtońskiego. NATO nie zastosuje 4 artykułu o konsultacjach, czego domagali się ponoć nasi światli przywódcy Duda z Morawieckim. No nie zastosuje, bo nie chce, bo Duda z Morawieckim chcieli poruszyć NATO w obronie Polski i Ukrainy przed złą Rosją. <coughs> Tymczasem, jak się okazuje, no to nie jest zła Rosja, tylko zła Ukraina, więc czwarty artykuł tutaj przeciwko Rosji raczej nie pasuje, natomiast może pasować piąty artykuł przeciwko Ukrainie. No żartowałem, żartowałem, nic takiego się nie wydarzy, zresztą myślę, że na tego typu prowokacje inaczej się reaguje niż zbrojną odpowiedzią całego Paktu Atlantyckiego przeciwko Ukrainie. Także nic nie będzie. Natomiast na Radzie Bezpieczeństwa Narodów Zjednoczonych sprawa zabójstwa dwóch Polaków przez ukraińskich prowokatorów. Na Radzie Bezpieczeństwa sprawa powinna stanąć bez owijania w bawełnę i myślę, że Rosjanie i Chińczycy o to zadbają. Dzisiejsza agenda posiedzenia Rady Bezpieczeństwa jest już niby tam zajęta sprawami jakimiś afrykańskimi chyba, ale na pewno zmieści się jeszcze sprawa rakiety, czy też rakiet, bo cały czas tego nie wiemy.
A poza tym są posiedzenia jutro, chyba pojutrze. Nie ma wpisanych tematów, na pewno da się to wpisać. Ważne, żeby sprawa była wałkowana. Mówię to z punktu widzenia cynicznej techniki politycznej, nie, nawet nieprawdy. Prawda jest najważniejsza, ale prawdzie służy właśnie cyniczna polityka, cyniczna technika w polityce i trzeba prawdą grać. Grać trzeba również rzezią wołyńską. Trzeba ją grzać i grać nią, bo jest ważnym argumentem przetargowym w rozmowie z Ukrainą i z całym światem. Dla Polaków. Tak jak reparacje są ważnym argumentem w rozmowie z Niemcami i nie tylko też ze światem. Reparacje niemieckie, tak? Może nie pomożemy Polakom pomordowanym przez Niemców, nie pomożemy naszym rodakom zamordowanym w akcie, jak sądzę, faktycznie ludobójstwa na Wołyniu, ale możemy coś zdziałać dla rodaków teraz i w przyszłości. Nawiasem mówiąc, chcę powiedzieć, że ludobójstwo jako kategoria, jako pomysł prawniczy sformułowany przez polsko-amerykańsko-żydowskiego prawnika lat temu 90, nie jest, no wydaje mi się, niebezpieczny, bo tym można właśnie grać dobrze i źle, no ale skoro tego się używa, no to należy tego używać i należy grzać temat. Grzać temat, bo w tej chwili nie wolno nam tego robić. Wielki Brat zakazał Polakom, to nie zostało nam powiedziane otwarcie, ale tak jest, zakazał Polakom w ogóle podnoszenia tego tematu, ale polityka Wielkiego Brata jest niekonsekwentna, w każdej sprawie Waszyngton pogubił się we wszystkim. W związku z tym lada chwila przy okazji resetu z Rosją, który może nastąpić i o tym za chwilę, a przynajmniej resetu albo pewnej odwilży przynajmniej, tak, w relacjach z Rosją, może się okazać, że nasze rozmowy z Ukrainą, na przykład rozmowy o sprawach ekonomicznych, bardzo ważne, będą nam łatwiej szły, jeżeli będziemy mieli silny argument wołyński, argument przełożony na konkretne żądania wobec Ukrainy. Oni spełnią te żądania, to my wtedy możemy na przykład coś zrobić, czego oni chcą, tak? No ale to jest sprawa rzeczywiście na przyszłość. Teraz Teraz tak, właśnie, jak to będzie wyglądało z tą odwilżą i z tym pokojem na Ukrainie? Otóż teraz przeczytam Państwu, co powiedział chyba dzisiaj rano, tak wyczytałem to gdzieś, doradca, taki nieuchwytny doradca, ważny, ale nie bardzo wiadomo jak formalnie osadzony w administracji prezydenta Zieleńskiego, nie wiadomo z czyjego ramienia. Nazywa się Aleksy Orestowicz. Powtarzam, to jest kresowe nazwisko, białoruskie, można nazwać go Arestowyczem, ja wolę Orestowiczem. I on, ten twórca koncepcji Wielkiej Rusi, obejmującej także obecną Rosję, ale Rusi kijowskiej, <clears throat> tak wyjaśnia, co się teraz dzieje. Dla zachodnich krajów ważne są razgowory o pieregaworach, czyli rozmowy o rozmowach, o negocjacjach, dlatego że elektorat <clears throat> bardziej chce o tym słyszeć niż o nowych ostrzałach, zabójstwach, zabijaniu pokojowych obywateli, a także dzieci. Więc tłumaczę, Orestowicz mówi, że Zachód tutaj naciska w sprawie rozmów z Rosją, bo elektorat zachodni tego chce od polityków. Idę dalej. Nie mamy nic do ukrycia. Prowadzimy wojnę o przeżycie, o istnienie. Prezydent Zieleński przedstawił publiczne negocjacje. Rzeczywiście to zrobił, przedstawił tam warunki i to bardzo ciekawe, bo w tych warunkach jest mowa wprawdzie o przestrzeganiu karty, czy drugiego artykułu Karty Narodów Zjednoczonych, tam jest mowa o integralności i suwerenności państw, ale nie ma wprost mowy o tym, że Rosjanie muszą w celu podjęcia rozmów wyprowadzić wojska z terytorium Ukrainy i to tego terytorium z dawnych czasów. Słuchamy tego, słuchaj Liochu. Liocha to jest Aleksy po rosyjsku, tak? Takie zgrubienie. No i tak mi się właśnie wydaje, że tego żądania wyprowadzenia wojsk rosyjskich już nie będzie. No ciekawe, takie zwycięstwo w tym Chersoniu. Ukraińcy w krwawym boju zdobywają miasto, wyganiają Rosjan, to była oczywiście ironia.
A Ukraina jednak podejmuje rozmowy o rozmowach, no i nic nie mówi o wyprowadzeniu wojsk rosyjskich z terytorium z Krymu i z Donbasu. Ja myślę, że tutaj jednak działa ta formuła Sullivana, czyli to, co Sullivan obgadał, ustalił w Moskwie i wracając wpadł do Kijowa, powiedział, co ustalił Ukraińcom. Jake Sullivan, przypominam, były doradca Clinton, który dla administracji Bidena prowadził negocjacje z Rosją i komunikował ich wyniki Ukraińcom. To jest najwyraźniej efekt tych rozmów. No i teraz mamy najnowsze ploteczki z Kijowa, mianowicie był tam, jak wiadomo, szef CIA Burns, który był i w Kijowie, i w Moskwie, w Kijowie był, rozmawiał też w Ankarze. Przepraszam, nie był w Moskwie, tylko był w Kijowie i w Ankarze. I w Kijowie, jak mówią plotkarze ukraińscy, powtórzył, że rząd amerykański domaga się wznowienia procesu rozmów z Kremlem, że Kijów dostał projekt punktów tych rozmów, tak, 2 tygodnie temu już, bo wtedy był Sullivan w Kijowie, i że po prostu Kijów ma nanieść swoje uwagi. Nie tam opowiadać cuda niewidy i szykować się do jakichś kolejnych ofensyw, na przykład w Donbasie, czy tam w Melitopolu, czy gdziekolwiek, tylko po prostu przynajmniej przygotować się konkretnie do tych rozmów z Rosją. No i tutaj zdaje się ponoć osoba Burnsa została dobrana umyślnie do tych rozmów w Kijowie, no bo po prostu dyrektor CIA ponoć przekazał Zieleńskiemu taką teczuszkę ze wszystkimi rachunkami w rajach podatkowych jego funkcjonariuszy w rodzaju tam Tymoszenki, może nawet samego Jermaka, czyli szefa. Tymoszenko jest Kyrylo, czy Cyryl Tymoszenko jest znany na Ukrainie jako główny korupcjonier biura prezydenckiego, więc pewnie tam, no wiadomo, że kradną, rozkradają pomoc, handlują bronią dostaną z Ameryki.
I na tym jakoś tam zarabiają, budują sobie w Szwajcarii domy, kupują nieruchomości, no i tak dalej. Pomoc humanitarna, a jeszcze jest wielka, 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 wielka budowa, tak? Ponieważ tam różne wielkie, wielkie inwestycje podejmują znajomi polityków z biura prezydenta. No, opowiadałem o zaporze na granicy częściowo z Białorusią, a także z Rosją, ale są też inne piękne projekty. No wiadomo, do czego to służy. No więc to wszystko CIA chyba wie, więc zamierzają ujawnić to, jeżeli, czy grożą ujawnieniem tego, jeżeli Kijów nie podejmie rozmów z Moskwą. No i przekażą pewnie też do CBA ukraińskiego, tak? To się nazywa NABU. Tam u nich też założyli takie coś jak u nas, to wszystko jest oczywiście inicjatywa amerykańska. Chodziło o to, żeby było tam jeszcze jedno konkurencyjne, jeszcze jedna konkurencyjna służba specjalna. Jeżeli Amerykanie coś dadzą do NABU, no to NABU nie będzie mogło nie podjąć jakichś działań, zwłaszcza jeżeli to będzie ogłoszone w amerykańskich mediach, że ten ukradł tyle, a tamten tyle. Na razie Ukraińcy, poza tym, że budują zaporę, to przede wszystkim minują granicę z Białorusią. Tam się pojawiają tabliczki niebezpieczną miny. Wysadzają mosty na Wołyniu, tak jakby nie spodziewali się nie tyle dalszych, bo walki w Donbasie trwają. Ewentualna ofensywa ukraińska w Donbasie byłaby tylko nasileniem tych walk i pewnie nieskutecznym, bo Donbas jest twierdzą. Natomiast Ukraińcy najwyraźniej spodziewają się jednak, być może na wiosnę, <clears throat> przeniesienia wojny na zachód. To jest ten w takiej formie, w takiej postaci, no może mniej, nie wiem, czy prawdopodobnej, to jest ta koncepcja blitzkriegu i ataku wzdłuż polskiej granicy, aż do Karpat, odcięcia Ukrainy od Polski, ale prawdopodobnie boją się bardziej prawdopodobnych rozwiązań po stronie rosyjskiej. Trudno wątpić, że Białorusini na to pozwolą, bo muszą. Z nad Białorusi, z rosyjskich samolotów wystrzeliwane są rakiety właśnie na zachodnią Ukrainę. Te rakiety, które niszczą infrastrukturę tam gdzieś na Wołyniu, w Galicji naszej, na naszych kresach, w okolicach Stanisławowa, Tarnopola, Lwowa i dalej na Podolu, to one, te pociski lecą właśnie z nad Białorusi. Nie tylko, ale często stamtąd, również z nad Morza Czarnego, z nad Wołgogradu, to czy z nad Morza Kaspijskiego gdzieś, z Astrachania.
Ale dużo leci z nad Białorusi. Białoruś zupełnie nie przeszkadza, jak widać, Rosjanom w takim, znaczy nie uczestniczy niby, ale faktycznie uczestniczy w tej wojnie. Wróćmy do naszych baranów, czyli naszego resetu z Rosją, który może, no mówię, resetu tak szybko nie będzie pewnie, ale będzie jakaś odwilż i to pozwoli pewnie na nowo negocjować nasze trudne sprawy z Ukrainą. I tutaj przechodzę do złośliwości pod adresem Konfederacji, bo jakżeby bez tego się miało obejść. Otóż ktoś musi być strażnikiem Świętego Ognia Wołyńskiego. Widać, że nie jest tym strażnikiem Konfederacja. No i to jest też kolejny powód, drobny powód, bo są poważniejsze, aby powołać obywatelski ruch polityczny. Ponieważ na razie, jak widać, sprawy nowej sceny politycznej są w zamrożeniu w Polsce. Nie ma, ambasada amerykańska nie ogłasza nam nowej, lepszej opozycji, która miałaby przejąć władzę od PiS-u. Pewnie to się wydarzy, no bo już są wyniki wyborów w Ameryce, więc prędzej czy później to się odmrozi ta sprawa. Może rzeczywiście, jeżeli powstanie ruch Trzaskowskiego i Hołowni, nowa, lepsza opozycja, kierowana bezpośrednio z Ameryki, a nie tam z jakichś Niemiec, czy od jakichś tam w ogóle drugorzędnych obecnie ośrodków politycznych w Europie, no bo Chadecja Europejska na razie ma niewiele do powiedzenia, a Tusk jest z ramienia Chadecji Europejskiej przecież. Nie, Chadecja Europejska nie poniosła jakichś takich klęsk, jakich można było się spodziewać rok temu, no bo był duży atak na nią, tak? Duży atak, utrzymali się, ale opowiadałem o tym rok temu, tam w grudniu przede wszystkim, w różnych miejscach, także tutaj, ale no nieważne, Tusk jest w każdym razie nie jest kandydatem do rządzenia Polską, kandydatem naszego Wielkiego Brata, Wielki Brat ma innych i pewnie ich uruchomi rzeczywiście. Natomiast oczywiście po przeciwnej stronie dobrze byłoby poczekać, aż Wielki Brat uruchomi Trzaskowskiego i przedstawi, w jakim kierunku, z jaką narracją Trzaskowski ma działać. Więc być może warto na to poczekać, ale nie wiadomo, czy mamy, znaczy ja tam mam różne ploteczki, ale poza ploteczek nie będę przekazywał. Ploteczki są dobre z Ukrainy, a te polskie to są niedobre, więc Nie wiadomo, czy jest gotowość do stworzenia czegoś naprawdę <clears throat> na bazie silnych aktywów w Polsce przeciwko temu ambasadzkiemu, tak, nowemu przedsięwzięciu politycznemu, więc no wiadomo, że PiS to wzdycha. Nawiasem mówiąc, w wzdychającym PiSie bardzo duża część i elektoratu, i także nawet aktywu jest, znaczy bardzo chętnie by się zaangażowała w nowe przedsięwzięcie. No ale dopóki Kaczyński tym rządzi, to nic z tego nie będzie. Natomiast myślę o ruchu obywatelskim, o ruchu oddolnym, który nie byłby, który byłby dobry, dobrze zrobiony technicznie, ale niekoniecznie od razu bardzo silny. I taki ruch mógłby między innymi właśnie zająć stanowisko jednoznaczne w sprawach ukraińskich, chociaż są ważniejsze sprawy do załatwienia, bo Polaków obchodzi ekonomia, a niekoniecznie Ukraina. Ukraina obchodzi Polaków o tyle, o ile są bezpośrednio zagrożeni, na przykład upadkiem rakiety ukraińskiej, tak? Albo rosyjskiej, bo w sumie Polaka mało obchodzi, jaka rakieta go zabije. Konfederacja popełnia mnóstwo błędów, narracja w sprawach najważniejszych jest mętna, nie trafia do ludzi. Gdyby nie była mętna, to gdybyśmy zobaczyli, że trafia do ludzi, że im rosną słupki, to byśmy nie mogli powiedzieć, że jest mętna, no ale jest mętna i mamy tego efekty. To znaczy w sondażach nic nie rośnie, nic nie drga, to jest góra 7% poparcia. Z tym się Polski zmienić nie da. Przede wszystkim żadne jest zagospodarowanie emocji. To mnie zdumiewa, że oni rozkręcili tę akcję Stop Ukrainizacji Polski i to z inicjatywy Brauna, który powinien być najmądrzejszy tam w tej Konfederacji, a przegapili militarną prowokację Ukrainy wobec Polski. Przegapili, czy też bali się i tu Braun też się bał. Braun w ogóle nie zajął stanowiska żadnego przedwczoraj wieczorem w tej sprawie, chociaż niewątpliwie musiał sobie zdawać sprawę, co się dzieje, bo już kto jak kto, ale Braun wiedział, że Ruscy nas nie zaatakowali. Więc, a przemilczał to, nie wykorzystał tego. Czyli wszedł w narrację Stop Ukrainizacji Polski, która nie ma rezonansu, a nie zajął się sprawą, która ma rezonans. Nawiasem mówiąc, oni nie odróżniają tego, co jest ważne i co nieważne. Nawiasem mówiąc, na oko, bo nie mamy żadnych danych prawdziwych, ale obecnie Ukraińców w Polsce nie jest wiele więcej niż przed 24 lutego. Oficjalne dane są, że tam milion z kawałkiem tych, co dojechali, nadal siedzi w Polsce.
Pewnie więcej, ale jeżeli to nawet są 2 miliony, a przedtem było tych milionów kilka, bo też oficjalne dane tam o kant potłuc, no to było, załóżmy 3, jest 5. Oczywiście to jest duża różnica, ale to nie jest jeszcze potop. I Polacy, jeżeli potop ukraiński zauważyli, to go zauważyli wcześniej. Nie z powodu wojny. On już był wcześniej. I jeżeli się go nie boją w swojej masie, to nie warto tego grzać. No, ponieważ się rozgadałem, więc na tym kończę, chociaż temat techniki politycznej, czyli tematyki, którą powinien taki nowy obywatelski ruch polityczny podjąć, to jest rzecz ważna, no ale tego nie będę teraz rozwijał po 25 minutach gadania, bo każdy już ma dość. Ja też mam dość i mam inne zadania, w związku z tym proszę Państwa o komentarze, oczywiście z prośbą, zwłaszcza do tych, którzy się przestali odzywać w komentarzach, a się odzywali, o uwagi na przykład na ten ostatni temat, czyli temat tematów, które grzeją opinię publiczną i które wypada technicznie zagospodarować w polityce. Także na inne tematy. Proszę o komentarze, proszę o kciuki w górę, proszę o subskrypcję i do zobaczenia.